Umiłowani współbracia kapłani na czele z naszym drogim księdzem prałatem, umiłowane siostry zakonne wraz z naszą jakże drogą siostrą doktor i całym towarzystwem przyjaciół Anny Jenke. Umiłowani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, naszym boskim, to znaczy absolutnym Królu, Panu i jedynym Władcy Wszechświata. W uroczystość Jezusa Chrystusa jako Króla, czyli Najświętszego Władcy całego kosmosu, ze wszystkimi narodami i ludami, państwami i rządami, organizacjami i instytuc- instytucjami życia publicznego czy międzynarodowego razem wziętymi, warto nam wszystkim wciąż na nowo zastanawiać się, kim w świetle Ewangelii Chrystusowej, kim w świetle tej cudnej bytowości bosko-ludzkiej Jezusa Chrystusa jako Władcy Najwyższego jest polityk i czym jest władza, względnie jak należy ją sprawować. Ponieważ wciąż nie tylko w naszym polskim państwie, lecz także w Europie i na całym okręgu ziemskim doświadczamy jako ludzie deficytów prawdy o władzy, czasami nawet istotnych. I to nie tylko w polityce, lecz w ogóle. Nawet w niektórych kręgach Kościoła Świętego są środowiska, które nie mają niekiedy podstawowego rozumienia tego, czym jest władza i do kogo ona ostatecznie należy. Z pomocą spieszy nam już w szesnastym wieku nasz wybitny Polak, Konwertyta z protestantyzmu, student i uczony z Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Uniwersytetów w Padwie i Bolonii, a późniejszy ksiądz biskup rzymskokatolicki najpierw w Kamieńcu Podolskim, a następnie w Chełmie Lubelskim, sąsiednim dla waszego uroczego miasta Jarosławia, tutaj w tym przewspaniałym Podkarpaciu Przemyślu, a w latach tysiąc sześćset jeden do tysiąc sześćset siedem, czyli do śmierci w Poznaniu, gdzie w archikatedrze spoczywają jego doczesne szczątki nieco na innym poziomie niż nie tak dawno odkryty grób naszego praojca narodu polskiego Mieszka Pierwszego. Jest nim Wawrzyniec herbu arystokratycznego Grzymała o nazwisku Goślicki, który uczynił władzę Boga i władzę ludzi przedmiotem swojej słynnej na całym świecie rozprawy De Optimo Senatore, czyli o najlepszym senatorze, to znaczy o najlepszym polityku. Żywię nadzieję, że jego cenne myśli i jakże aktualne do chwili obecnej dla tworzenia się naszej państwowości w Rzeczypospolitej dzisiaj będą nam wszystkim pomocne. I w tym właśnie dziele ksiądz biskup Goślicki występował przeciwko sekularyzacji, czyli uświatowieniu myślenia politycznego i prawniczego i ludzkiego w ogóle. On rozumiał Boga jako stwórcę i architekta świata, natomiast człowieka jako najwyższe stworzenie w porządku widzialnego kosmosu, a także jako reprezentanta Boga w widzialnym świecie. Powołaniem politycznym człowieka jest według niego bycie przyjacielem boskiego króla, aby w, razem z Bogiem współrządzić światem.
Człowiek, posługując się rozumem i dobrą, mądrą, roztropną i pełną miłości radą oraz zachowując wierność wobec władzy i prawa Boga, może i wolno mu z racji na cud boskiej opatrzności nad całym światem sprawować władzę w imieniu Boga, która przecież, podobnie jak wszelka bytowość, pochodzi od Boga, a nigdy od jakiegokolwiek człowieka. Sądzę, że i w naszej ojczyźnie, w naszym narodzie polskim, przeważnie katolickim, i w naszym państwie polskim zwycięży pewnego świętego dnia prawda o tym, że nie my Polacy jako naród, ani nie my Polacy jako obywatele Rzeczypospolitej, lecz Chrystus jest królem wszystkiego, co Polskę stanowi. Dlaczego, umiłowani bracia i siostry, ta kwestia jest wciąż otwartą? Z prostej, jednej i, jak sądzę, w moim najgłębszym duchowym przekonaniu, że jakkolwiek prawdą jest, że wraz z przyjęciem wiary świętej katolickiej przez Mieszka Pierwszego i jego rodzinę nasz naród stał się katolickim i w przestrzeni Kościoła już ponad tysiąc lat wyznaje tę prawdę, ale chyba nie ma tutaj pośród nas zgromadzonych, ani nie sądzę, żeby ktoś taki znalazł się w całej Rzeczypospolitej i w przestrzeni państwa i Kościoła, kto by powiedział, że nam, Polakom, katolikom, udało się wprowadzić Królestwo Chrystusowe do przestrzeni polskiej nauki i każdej instytucji naukowo-edukacyjnej w naszej ojczyźnie. Nie ma chyba nikogo, kto by twierdził, że Chrystus Król króluje absolutnie w polskiej polityce. Nie ma chyba ani jednego wątpiącego Polaka, że polską gospodarką z całą pewnością nie w stu procentach rządzi Chrystus Król. Nie mamy cienia wątpliwości, czy nasza sztuka, malarstwo, rzeźba, Kino, teatr, radio, telewizja, prasa czy internetowe nośniki, czy one są w stu procentach zobowiązane względem Chrystusa Króla? Co to, kochani, oznacza? To oznacza, że nasze pokolenia powinny wreszcie spełnić testament księcia Mieszka Pierwszego, praojca naszego we wierze, jeżeli chodzi o naszą rodzinę narodową, żeby Chrystusa Króla z przestrzeni kościołów w Polsce i wiary Polaków wprowadzić ze wszystkimi tego konsekwencjami w życie Polaków, w naukę Polaków, w sztukę Polaków, w politykę Polaków, w gospodarkę Polaków, w, w całą szeroko pojętą ziemską egzystencję Polski jako narodu, ojczyzny, społeczeństwa, państwa i Kościoła. Bo tutaj też zauważamy po pewnych poglądach, które się nawet we wnętrzu Kościoła pojawiły, do, które dążą do tego, żeby władzę Chrystusa Króla osłabić. Dlatego też myślę, że nadszedł najwyższy czas, żeby po ponad tysiącu lat my, Polacy, żebyśmy mieli taką mądrość i taką miłość do Chrystusa Króla, żeby w każdy centymetr kwadratowy naszej polskiej ojczystej ziemi, w każdy zakątek ducha, serca, w każdą godzinę naszego polskiego istnienia, w kraju i za granicą, aby tego jedynie prawdziwego, boskiego Chrystusa, Pana i Władcy Wszechświata wprowadzić w nasze jestestwo ze wszystkimi tego konsekwencjami. Powracając do księdza biskupa Wawrzyńca Goślickiego, proszę zauważyć, że to dzieło, które ukazało się w języku łacińskim w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Wenecji, ono zostało bardzo szybko przetłumaczone na język angielski i królowa Elżbieta i inni następcy tronu angielskiego studiowali bardzo wnikliwie to dzieło.
Co więcej, nie można sobie wyobrazić Konstytucji Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej bez uprzednich, intensywnych studiów tego dzieła przez Thomasa Jeffersona, który stoi u samych podstaw zasadniczego porządku prawno-moralnego w tym wielkim państwie, który nazywa się U S A. Ale co ciekawe, także nasi sąsiedzi Niemcy błyskawicznie zainteresowali się treścią tego dzieła i już w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pewien niemiecki protestancki prawnik przywłaszczył sobie to dzieło naszego Polaka, uczonego i już wówczas biskupa Kościoła zbudowanego na Piotrze, i w tej zazwyczaj arcydokładnej szwajcarskiej Bazylei dokonał potężnego plagiatu, publikując to dzieło z wyłączeniem tylko fragmentów dotyczących pozycji, wartości i znaczenia wiary katolickiej dla rozumienia państwa, prawa, bytu politycznego i opublikował je właśnie pod przybranym nazwiskiem tam w Szwajcarii. I tutaj, kochani, ksiądz biskup Goślicki zwraca uwagę nas wszystkich, że tym, co powinno być zbroją naszego życia obywatelskiego i wszystkich polityków, to powinny być wielkie cnoty i wiara chrześcijańska, katolicka, skąd polityk czerpie nowe siły i światło do wypełniania zadań politycznych. Warto, kochani, na marginesie nadmienić i proszę sobie skomentować też ten fakt samemu w sercu i duszy polskiej, że trzeba było na tłumaczenie polskie tego wspaniałego, wybitnego dzieła nam, Polakom, całemu narodowi czekać aż czterysta trzydzieści dwa lata. I o ile mi wiadomo, pierwsze wydanie w języku polskim ukazało się dopiero w roku dwutysięcznym.
Umiłowani bracia i siostry, w okresie renesansu, reformacji i oświecenia wiele naczelnych kierunków ideologicznych wzorem Machiavellego, Lutra, Pufendorfa, de Holbacha, Marksa, Rosenberga czy Adorno z Nowej Lewicy, oni wszyscy charakteryzują się czymś wspólnym, a mianowicie, że oderwali rozum człowieka od Boga jako najwyższego Pana i Władcy, czyli chcieli i dążą do chwili obecnej swoimi systemami ideologicznymi do absolutnej detronizacji Chrystusa, Pana jako najwłaściwszego i jedynego Króla. Skutkiem tego stał się także proces odrzucenia wszelkiego prawa Bożego wraz z dekalogiem jako najpewniejszą bazą moralną dla owocnej działalności człowieka, także w państwie, polityce i prawie. Racją dobrej polityki jest, umiłowani bracia i siostry, zupełnie coś przeciwnego. Tylko wtedy, gdy respektujemy Boga jako najwyższego Króla i Jego prawo moralne wypisane nie tylko na kamiennych tablicach mojżeszowych, lecz przede wszystkim w naszych sercach, możemy skutecznie uprawiać politykę i tworzyć sprawiedliwe, prawe, pełne ideałów struktury państwa. Boga i Jego prawo powinno się według biskupa Goślickiego czcić czystym i nieskalanym sercem oraz głosić je permanentnie odpowiednim głosem. Dopiero przy takiej postawie akceptacji Boga i Jego prawa można mieć nadzieję na Jego błogosławieństwo. To właśnie Goślicki uwrażliwiał sumienia wszystkich Polaków do uznania prawa Bożego, które stoi ponad królem, Sejmem i Senatem Rzeczypospolitej Polskiej. Z tej racji, kochani, ze względu na to zdanie widniejące w treści jego dzieła, niektóre pokolenia angielskiego tronu zakazywały publikowania i rozpowszechniania tej pozycji, ponieważ, jak dobrze wiemy, dramat rozumienia władzy i jej praktykowania w Anglii ma swoje źródło w tym, że na pewnym etapie król angielski uznał wyższość jego własnej władzy ludzkiej nad władzą boską. Polityk bez Boga przyczynia się zarówno według księdza biskupa Goślickiego, jak też i wielkich mężów stanu starożytnej Grecji i Rzymu do nieszczęścia i biedy i doprowadzi państwo do upadku. Goślicki podkreśla niezniszczalny charakter religii i pyta, kim jest Bóg? Jaką ma wolę? W jaki sposób powinno się Go czcić i, i wyświadczać sprawiedliwość? W czym istnieje cel ludzkiego szczęścia? Po co Pan Bóg stworzył człowieka? Dostępem do poznania tej prawdy jest według tego wybitnego uczonego osoba Jezusa Chrystusa jako Syna Boga. Uważał on przecież w bardzo trudnym dla dziejów Europy, Polski i świata, bo był to jeden z najtragiczniejszych okresów w dotychczasowych dziejach świata, a mianowicie w okresie reformacji Lutra, Melanchtona i Kalwina. Sam będąc jej ofiarą, pisze, że nic tak nie zaciemnia rozumu ludzkiego, jak lekkomyślna zmiana wiary, jak głoszenie wiary fałszywej. Dlatego Goślicki sądzi, że do polityki nie powinno się wybierać ludzi religijnie obojętnych, nie mówiąc nieprzyjacielskich wobec wiary. Dobry polityk dopomaga na swój sposób obywatelom zrozumieć, że są stworzeni przez Boga. Od Niego otrzymali rozum i stają się podobni do Niego. Mówienie zatem, umiłowani bracia i siostry, w Polsce, w Unii Europejskiej czy na innych zakątkach globu o świeckości państwa, odcinając je od fundamentu Boga i Jego boskiego prawa, jest kłamstwem. Państwo i Kościół istnieją tylko i wyłącznie dlatego, że istnieje Pan Bóg i dlatego też którakolwiek ze społeczności relatywizuje prawo Boga Najświętszego, stacza się w przepaść nicości i zła. Czyli, umiłowani bracia i siostry, rozpada się.
I tutaj, kochani, pragnę już przejść do ostatniego motywu, a to dlatego, że porządek w tym pięknym, wspaniałym sanktuarium Matki Bożej Śnieżnej w Jarosławiu jest, ma, ma swój piękny ład i kształt i wkrótce będzie następna msza święta. A tym bardziej jestem spokojny, że nie dokończyłem mojego przygotowanego dla was na spotkanie z wami przemówienia, że właśnie po mszy świętej nasz drogi ksiądz prałat jest tak wspaniałomyślny, że pozwala nam wszystkim udać się do sali parafialnej, by tam dalej debatować. Wielcy filozofowie, myśliciele i święci kończyli swoje dzieła o polityce myślami o wieczności, o wiecznym życiu i wiecznym szczęściu. Wspomniany uczony i biskup rzymskokatolicki w Kościele Polskim Wawrzyniec Goślicki także jako filozof prawa powiada tak, że nasze dusze powrócą tam, skąd przyszły, a jeżeli one przyszły od Boga, do Boga powinny powrócić. Według jego stanowiska droga życia jest drogą naśladowania Boga jako najwyższego króla. To oznacza, że przyozdabiamy naszą naturę ozdobą takich cnót, które niczym duchowe schody prowadzą nas do Boga. Kto jako polityk i człowiek więcej natrudził się o dobro wspólne, ten otrzyma tym większą nagrodę w pełni bytu wiecznego i niebiańskiego u Boga. Zarówno jednego skarbu, jak też i tego ostatniego życzę wam wszystkim, umiłowani bracia i siostry, a w szczególności obecnemu tutaj razem z nami, panu posłowi Stanisławowi Piotrowiczowi, a przecież byłemu senatorowi Rzeczypospolitej Polskiej, któremu zapewne wszyscy pragniemy wyrazić wdzięczność za tak wielką i w swoim formacie niepowtarzalną drogę, służbę i wzór naśladowania Jezusa Chrystusa jako Króla, prawą i skromną, a jakże owocną dla wszystkich Polaków służbą Rzeczypospolitej Polskiej i Kościołowi Chrystusowemu.
Niech Najwyższy Pan i Bóg, Chrystus Król, was i całą naszą Ojczyznę Polskę wraz z Rzeczypospolitą Polską i Kościołem dzisiaj, jutro i na wieki wieków. Amen. Jak najcudowniej pobłogosławi.